W tym tutorialu opowiem o dwóch rzeczach, które mogą poprawić stan Waszych oczu podczas pracy przy komputerze. Mianowicie chcę po prostu powiedzieć o tym, jak chronić oczy. Nie wyczerpię tutaj tematu, chcę tylko poruszyć dwie kwestie. Jedna jest taka, że warto ustawić sobie tryb ciemny w systemie Windows 11. Jeśli macie Maca, prawdopodobnie też można to ustawić. W systemie Windows 11 otwieramy wyszukiwarkę, wpisujemy słowo tryb i już mamy włącz tryb ciemny dla aplikacji. Jeśli Wam się nie pojawi ta opcja, to wpiszcie na przykład tryb ciemny, tryb jasny. Pojawia nam się tutaj okno ustawień. Wybieramy tryb ciemny i wszystko staje się ciemne w systemie. Może to nie załapać od razu, na przykład tutaj tło folderu jest białe, ale on domyślnie z czasem będzie czarny, jak pewnie jak zamknę i otworzę, wtedy już będzie cały czarny. Istnieje wiele debat w internecie na temat tego, co jest lepsze dla wzroku, co jest ogólnie lepsze, czy tryb jasny, czy tryb ciemny. Ja osobiście przez wiele lat pracowałem na trybie jasnym, potem przerzuciłem się na tryb ciemny, zarówno w systemie, jak i w edytorze kodu. I zauważam, że gdy wracam do trybu jasnego, mój wzrok znacznie szybciej się męczy, więc zdecydowanie polecam Wam tryb ciemny. Gdzie tylko możecie, ustawcie sobie go. Druga sprawa jest taka, że jeśli nie pracujecie przy grafice komputerowej i nie jest jakoś bardzo jasno dookoła i kolory nie mają dla Was dużego znaczenia, warto włączyć sobie tryb nocny, czyli tryb nocny, tak to się nazywa, może night mode, a wyświetlanie nocne, przepraszam Was bardzo, wyświetlanie nocne. Już tam miałem to w wynikach wyszukiwania. Może jak wpiszemy samo noc, to wtedy. Tak. Czyli wpiszcie sobie frazę noc podczas wyszukiwania. I tutaj sobie ustawiamy siłę tego. Ja już miałem jako takie ustawione 27. Często sobie zmieniam to ustawienie zależnie co robię. Jeśli pracuję nad kodem, to tylko i wyłącznie nad kodem, nie w związku z designem, to zwiększam sobie ten tryb nocny. Na maksa to wygląda tak, więc słabo wszystko widać, no ale to jest najzdrowsze. Chodzi o to, że tryb nocny włącza ciepłe barwy i wyłącza światło niebieskie. Światło niebieskie jest bardzo niezdrowe dla naszego wzroku, dlatego właśnie jeśli pracujecie nad czymś nieistotnym graficznie, warto sobie ten tryb ciemny ustawić. Oczywiście trzeba to też skomponować w połączeniu z jasnością ekranu, ponieważ można sobie włączyć to na maksa i można sobie zwiększyć jasność i wtedy będzie wszystko lepiej widoczne.
Trzecia rzecz jeszcze, o której warto wspomnieć, to właśnie jasność ekranu. Tutaj akurat tego nie widać na ekranie, ale w moim laptopie na przykład mam możliwość zmiany jasności ekranu poprzez naciśnięcie przycisku FN oraz strzałki w górę. To jest laptop MSI. W każdym laptopie macie możliwość zmiany jasności poprzez właśnie skróty klawiaturowe. Być może w systemie Windows też jest możliwość. Sprawdźmy jasność. Zmień poziom jasności. No i mamy właśnie poziom jasności. Te trzy aspekty mogą znacznie poprawić higienę waszych oczu, samopoczucie. Warto pamiętać, aby jasność nie była za wysoka, żeby była odpowiednia w stosunku do oświetlenia. Jeśli jest bardzo jasno wokół, większa jasność ekranu, żeby się oczy nie męczyły. Jeśli jest ciemno wokół, ciemniejsza jasność. Wyświetlanie nocne, jeśli nie pracujemy z grafiką. Tryb ciemny w systemie, aby mniej męczyć wzrok. I jeszcze dodam czwartą rzecz, a mianowicie warto mieć ekran matowy niebłyszczący w laptopie. Ekran matowy nie odbija tak światła jak ekran błyszczący. Przy pracy na ekranie błyszczącym znacznie bardziej męczy się wzrok. Ogólna zasada jest taka, aby siedzieć od 40 do 70 cm od ekranu, w zależności od wielkości ekranu, wielkości czcionek itd. Jeśli nosicie okulary, nie oszczędzajcie i warto mieć powłoki antyrefleksyjne, to też pomaga. I to na tyle w kwestii ochrony oczu przy pracy przy komputerze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.